Flaga Afganistanu, flaga Australii, flaga Zjednoczonych Emiratów Arabskich, flaga Albanii, flaga Zjednoczonych Emiratów Arabskich, flaga Afganistanu, flaga Anguilli, flaga Samoa Amerykańskiego, flaga Australii, flaga Afganistanu, flaga Australii, flaga Afganistanu, flaga Anguilli, flaga Afganistanu, flaga Afganistanu, flaga Anguilli, flaga Albanii, flaga Afganistanu, flaga Afganistanu, flaga Albanii, flaga Samoa Amerykańskiego, flaga Samoa Amerykańskiego, flaga Albanii, flaga Samoa Amerykańskiego, flaga Anguilli, flaga Samoa Amerykańskiego, flaga Albanii, flaga Zjednoczonych Emiratów Arabskich, flaga Bermudów, flaga Botswany, flaga Białorusi, flaga Burkina Faso, flaga Bermudów, flaga Boliwii, flaga Belize, flaga Saint Barthelemy, flaga Botswany, flaga Wysp Cooka, flaga Holandii Karaibskiej, flaga Botswany, flaga Botswany, flaga Bermudów, flaga Kanady, flaga Holandii Karaibskiej, flaga Wysp Cooka, flaga Wybrzeża Kości Słoniowej, flaga Wysp Cooka, flaga Kanady, flaga Saint Barthelemy, flaga Szwajcarii, flaga Wysp Cooka, flaga Holandii Karaibskiej, flaga Szwajcarii, flaga Chile, flaga Kanady, flaga Botswany, flaga Szwajcarii, flaga Chile, flaga Kanady, flaga Botswany, flaga Szwajcarii, flaga Zielonego Przylądka, flaga Kanady, flaga Wyspy Bouveta, flaga Szwajcarii, flaga Kanady, flaga Szwajcarii, flaga Kanady, flaga Wybrzeża Kości Słoniowej, flaga Botswany, flaga Zielonego Przylądka, flaga Kanady, flaga Szwajcarii, flaga Republiki Konga, flaga Wysp Cooka, flaga Wyspy Bouveta, flaga Holandii Karaibskiej, flaga Wyspy Bouveta, flaga Szwajcarii, flaga Zielonego Przylądka, flaga Holandii Karaibskiej, flaga Botswany, flaga Szwajcarii, flaga Curacao, flaga Kanady, flaga Botswany, flaga Szwajcarii, flaga Holandii Karaibskiej, flaga Chile, flaga Bermudów, flaga Szwajcarii.